Witam, witam kochani. Wiecie co? Yy, zachciało mi się ogórków małosolnych. No więc tak, liście yy, chrzanu położone na spód garnka. Dokładam kawałek korzenia chrzanu. O, spójrzcie. O, tak. I tu załóżmy. No i co? I ogóreczki układamy. Ja staram się kłaść ogórki tak na przemian, że tutaj jest końcówka taka ciemniejsza i tak wiecie, o co chodzi. Raz tak, raz tak. Chociaż to też nie jest aż taka moja zasada właściwie. No, o, tak sobie tutaj położę. O, spójrzcie. Piękne ogóreczki, prawda? <laughs> Jak, jak jeden brat. <laughs> No. Wrzuciłam teraz kilka ździebeł kopru i na to znowu nałożę następną warstwę ogórków. O, widzicie? O, tak. Tak, fajnie się układają. O, widzicie? Druga warstwa ogórków jest nałożona. Ja kupiłam tak około kilograma dwadzieścia. No bo po co tyle ogórków? Przecież ja nie, nie będę kisić tutaj w słoikach, nie? O, pięknie się wkomponowały i znowu na górę dodaję kilka ździebeł kopru. Ja, słuchajcie, kupiłam naprawdę piękny ten koper, dosyć gruby i ja jego sobie podzielę na dwie części, bo za tydzień zrobię znowu ogóreczki. I znowu tak z kilograma dwadzieścia. Ha, bajka. Ale wiecie co, bo robiłam tyle zakupów dzisiaj. Kurczę, i nie ma tutaj w tym koprze czosnku. Do córki zaraz zadzwonię, ona mi podrzuci i dołożę czosnek, czosnek, ząbki czosnku. No nic, w każdym bądź razie ja zaraz zalewam wodą. Ja zawsze robię na oko wodę z solą, po prostu na smak. O! I przykryweczka pójdzie. Koniecznie czosnek musi być dołożony. O mamma mio!
No i garnek zrobiony. I będzie co jeść. Nawet chlebek z masełkiem czy bagietka z masełkiem, ogóreczek. Niektórzy lubią właśnie samego ogórka z bułką i z masłem. No ale to jest poezja, słuchajcie. No i oczywiście odstawię garnek w jak najbardziej chłodne miejsce, no bo jest lato. No. I ja wszystko nakładam na oko. O, widzicie? Solę wodę na oko, wszystko na oko. No. O. I zawsze wychodzą. Zawsze wychodzą jędrne, chrupkie. Aha, a wodę daję zimną z kranu. Jeszcze nawet yy, mogę dodać kostki lodu i właśnie zaraz to zrobię. Albo może nie teraz, bo dałam yy, bardzo zimną wodę, ale jak one będą yy, tam, załóżmy jakieś tam, no wyczuję, że ta woda jest taka w miarę ciepła, to tam dołożę jeszcze kostki lodu ze cztery, pięć może. No i tak to ma być. I teraz pytanie do Was. Czy Wy lubicie ogórki małosolne? Napiszcie mi w komentarzu. No, to do następnego filmiku. Pa, buźka. Huh.